Rozpoczynamy kolejny pojedynek, tym razem na naszym ekranie Dewalt albo dewaltoss. Jakoś mi się on kojarzy oczywiście ze StarCraftem 1. Z drugiej strony Nicoract, na pewno teraz ze StarCrafta 2. Także też dwóch StarCraftowiczów. Tos w końcu ksywki też by sugerowało, że gra Protossem, chociaż on mi się akurat z Terranem kojarzy. No ale dobra. My tu gadu gadu, a mamy recall'e na Waspy, więc też całkiem fajna interakcja już od samego początku może będzie. Dewalt ma mortary, behemoty, heavy ballista, do tego anti-air, behemoty, missile boty to się chyba nazywają. Tutaj te tier 3. Dobrze. Nicoract, Mortar, Destroyer, Sniper, Waspy, Blink Huntery, Butterfly, o, po raz pierwszy dzisiaj widzę. Airshipy też są i Valkyrie, trochę ich było dzisiaj. Dewalt robi po prostu mortary. Ciekawe, czy to będzie ta dwubazowa technologia tier 3. Może tak, może nie, kto to wie. Tak, na pewno będą pracować nad interfejsem obserwera, żebyśmy tutaj mieli więcej ważnych informacji. Teleportacja recalli. To jest właśnie trochę dylemat z tymi recallami, no bo naprawdę ciężko i no ciężko bronić tę trzecią bazę. Chociaż tak naprawdę mortary, nie? Mortary i do przodu. Ale on musi tymi mortarami nie iść tutaj, tylko tutaj. Co robi Dewalt? Ja się zaczynam gubić. Ale też w sumie błąd Waspów chyba, że nie otoczyli trochę lepiej, nie otoczyły te osy trochę lepiej recalli. <laughs> Czeka na lewą stronę, przestawia jednego mortara. Mam wrażenie, że Dewalt jak na to, jaki ma MMR-a, obaj mają chyba ponad 10 tysięcy. To trochę tak niemrawo grają, ale może czegoś nie wiem. Schpiek, bardzo dziękuję za suba i wsparcie kanału, witamy. Uuu, kolego. Dobra, widzę, że skończyła się miękka gra, tylko lecimy. Mortar, mortar, synu. Do oporu, jeżeli je dobrze rozstawi, w sumie zagra dobrze waspami, kto wie. On naprawdę tak musi na klacie tym chce rozstawić? Już myślałem, że oszalał, ale no jest 5, to trochę dużo, 5 mortarów. Po prostu wystarczy, że w trakcie bitwy on by zaczął mortarami celować we wrogie mortary, które są w zasięgu i tyle. I króciutko. Ładnie poszło, Ricole lecą na kontrę, tutaj tier 3 behemoty, ale i snajpery, no i wydaje mi się, że snajpery to chyba wszystko wysnajpują, nie? Nicoract chyba wystarczy, że oszczędzi kasę i będzie po wszystkim. Jeszcze czwartą bazę sobie zafundował. I taktyczne 3 mortary. Ja bym je chyba gdzieś tak tutaj rozstawił na jego miejscu, ale Waspy zniszczone. Recole lecą na górę. Tutaj też troszeczkę waspów. Przez troszeczkę mam na myśli w sumie całkiem sporo. Rozstawia się waspami z obu stron, żeby mieć możliwość kontrataku, ale no nadziałby się teraz na te behemoty i heavy ballista. Ciekawa kombinacja. A nie, to na pewno nie. Mortary bardzo dobrze bronią bazy. No i teraz będzie ta ciekawa interakcja. Snajpery kontra heavy ballista i behemoty. Widzicie, że heavy ballista są wycofywane, bo mortary od razu na nie zmieniają cel, a raczej Nicoract klika i zmienia cel. No nie można tracić heavy ballista w ten sposób. Uuu, snajpery przyszły tutaj. Myślałem, że środkiem może będzie puszować. No ale nie no, działa, działa, działa. Behemoty też jako tako sobie radzą. No i brawo. Dewalt zablokuje czwartą bazę swego przeciwnika. Nie pozwoli mu na nią. O to mu się właśnie rozchodziło. Bardzo trzeba uważać na Heavy Ballista, chyba że ma pewność, że podjedzie i szybko zniszczy wrogie mortary, to może wtedy to jest akceptowalne. No miazga, ile behemotów, synu. Behemoty. Kluczem do sukcesu. GG. I mamy już 1-0. Kolejna mapka, już widzę, że od początku Dewalt wysyła swoje skorpiony gdzieś bokiem. No na poprzedniej mapie Dewalt grał Recole i zobaczcie, że pomimo tego, że wygrał poprzednią mapę, zmienił na skorpiony i na King Kraby zmienił z mortarów. I Advanced Blinki, Hornety, panie. I Destroyery. Czego tu nie ma? Natomiast Nicoract miał te wszystkie cztery jednostki na górze. Te same. Waspy, mortary, snajpery i destroyery. A na dole coś się zmieniło? Nie. Nicoract nic nie zmienił. Dewalt zmienił. No, żeby się nie zdziwił tylko. Ale ciekawa, ciekawa koncepcja, bo wydaje mi się, że on zrobi jakiś dwubazowy King Crab Push. Czyli rzecz, którą ja uwielbiam. Tutaj jeszcze skorpionki na ekonomię. Fajnie w plecy, w tempo dobre, bo w 9. minucie 0-0. Tak jak trzeba.
Mortary, King Craby, Destroyery. Tak, obaj Destroyery robią. Nie ma, że boli. Skorpiony tak daleko wydają się trochę ryzykowne na Waspy. Waspy generalnie są w sporej masie, ładnie otaczają swoje cele, cisną. No i teraz też w taktyce Dewalta o to chodzi, że no przez chwileczkę jednak specjalnie nie robisz wojska, więc a jak rywal robi, to wygrywa taką potyczkę. No dobra, go, go, go. Kraby w połączeniu ze skorpionami zawarły sojusz. I teraz bardzo mądre, żeby tutaj jednego kraba zostawić, bo on na waspy po prostu wygrywa. I jeden krab też w pierwszej bazie. Dokładnie tak jak powinien. Dokładnie tak samo bym to zrobił. No i działa, no oczywiście, że działa. Trzecia baza zdewastowana. I teraz dylemacik pewnie ma lekki. Co zrobić dalej? Ja bym chyba się decydował... Ojej. Na miejscu Dewalta decydował na bazę... Boże, czemu tutaj atakuje ten Dewalt? Ja bym się zdecydował być może na trzecią bazę, ale nie wiem, czy nie najpierw jeszcze technologia. Kurczę, ale nie, no w sumie... Ej, jakbym miał tier 3 jakiegoś tego... Coś lepszego, coś innego potrzebuję chyba. No to masa, to chyba już tylko masa została, chociaż... No jest problem, jest dylemat. Co zrobi Dewalt? Nawalił tych krabów. <laughs> Nawet wszystkich nie musi użyć. <laughs> Wiszu. Jezu. Wiszu bez litości. <laughs> Dobra, ale popatrzmy na podejście. Jak widać, trzeciej bazy nie ma, nie było i nie będzie. On po prostu spamuje King Kraby, ale one w pewnym momencie chyba są trochę słabe. Ale destroyerów nie ma też tak wiele. No i próba otoczenia. Boże, szybko padają kraby od destroyerów. Przytulił go do kraba. Ale mimo tego mortary z destroyerami lepsze. Advanced Blink teraz gra? Na mortary? Ja już nic o tej grze chyba nie wiem. Troszkę go rozpracował. No i teraz na przykład może sobie spokojnie trzecią bazę zagrać Nicoract bez pośpiechu. Wiemy, że Dewalt prowadzi. Ale coś mi w jego kompozycji nie gra. On chyba jakieś Dragonfly'e powinien tutaj mieć. Coś tutaj musi Dewalt inaczej zagrać. Ale szanuję za użycie King Craba, który jest, no cóż, nie ukrywajmy, trochę średni. Taki niezasilny. Jak mu się rozstawił w bazie. Siema. Fajnie, że obroniłeś drugą bazę, ale pierwszą ci już mortary atakują. Nie ma opcji, to jest za dużo tego. No, Advanced Blink właśnie wyparowali. Mortar, synu, mortar. Znaczy motar. Mortar.
I GG. Mamy 1 do 1. Zmiana talii nie pomogła. A w zasadzie to zaszkodziła. Zaczynamy, zaczynamy. Jednobazowy pomysł z King Crabami i no to nie jest błąd, to nie może być błąd, bo za daleko jest klawisz do zrobienia kolejnej bazy od klawiszy do technologii, więc to nie jest przypadek. Jednobazówka po raz drugi dzisiaj. Jest 1 do 1 oczywiście. Oglądam z czteroletnim synem, proszę o wyjaśnienie zasad. No, generalnie chodzi o to, żeby zagrać lepiej niż przeciwnik. No, głównym celem jest zniszczenie głównej bazy przeciwnika. Tutaj jest główna baza Dewalta, można ją poznać po tym, że są 4 paski z robotnikami po 8, bo w ekspansjach mamy tych robotników troszeczkę mniej, o połowę mniej, czyli no zamiast 32 jest 16 robotników w ekspansjach. No jeżeli zostanie zniszczony ten rdzeń, czyli core, to zawodnik przegrywa, ten, który go stracił. No i gracze mogą właśnie robić sobie technologię, odblokowywać jednostki, które wcześniej oczywiście przed grą wybrali, czyli zbudowali swoją talię, swoje możliwości i teraz próbują je jakoś zrealizować. Nicoract, czyli ten gracz z prawej strony, ten czerwony, zrobił szybko drugą bazę, widać to na minimapie w dolnym prawym rogu. Na minimapie z reguły najwięcej widać w grach strategicznych. Także polecam. No i King Craby z jednej bazy. Śmieszna taktyka, ryzykuje bardzo ostro Dewalt. Tutaj, o, to jest mądre, bo chyba King Crab nie może tak daleko wejść między robotników, on taki jest za duży. Ale w sumie skorpiony się dobrały. No i zobaczmy na walkę. I lecimy, lecimy. 5 krabów, skorpiony. To on naprawdę ma szansę to wygrać w ten sposób, to będzie niesamowite. Ej, ale w sumie faktycznie, no bo waspy i co, no i nic. Chyba że destroyery teraz zrobi. A kolego. Kontra poszła. Krabów nie ma. To teraz musi czymś te skorpiony ogarnąć, ale nie, no spokojnie, tak. Mortar teraz, czyli ten siege tank tutaj jest i z górki. Nie, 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 nie. Jedna bazówka to w tym przypadku też będzie bardzo zły pomysł. A też brawa dla Nicorakta, że zna kontrę i ogarnął. Wie co robić, żeby nie przegrać. No, dwie bazy kontra jedna w tym momencie. O, brawo, King Crab zniszczył tego mortara. Ledwo żyją niektóre jednostki, widać, że tak na oparach cały czas. Ale no nie, no z czasem to musi Nicoract wygrać. Jak masz dwie bazy, masz po prostu dużo, dużo większe wydobycie, więc czekamy chyba na GG, chyba czekamy, aż Dewalt się podda, bo w tej grze też można się poddać. <laughs> Najważniejsze to dobrze się bawić. Też, też, też.
Ale widzimy, że nikt nie robi kolejnych technologii na tym panelu tutaj, tak zwany Intelligence Bar. Nie, no nie ma opcji. <laughs> Jest przekomiczne, jak Destroyer niszczy kraba na jedno uderzenie. No chyba z dwa, jak nie trzy by się chociaż przydały. Może dwa uderzenia. Dewalt chodzi jak kurczak bez głowy. Albo krab. Bez szans, bez szans ta jedna bazówka. No spróbuję po raz ostatni, ale teraz to z każdą chwilą przecież coraz mniejsze szanse tak realnie. Jeszcze kontratak tutaj wykonuje na ekonomię rywala Nicoract. Oczywiście do obrony King Crab jak znalazł. Ale on tutaj do tych dwóch waspów się dobrać nie może, co jest też, nie wiem, czy zamierzonym ruchem deweloperów, ale jest jak jest. Tutaj skorpionami sobie trzeba pomóc. Kolejna kontra waspami. Będzie wjeżdżać Dewalt? No, wydaje się, że nie ma wyjścia. Miazga, miazga. Nie no, te kraby tak znikają śmiesznie szybko, że to miazguniam. GG! I zaraz kolejna mapka. Ciekawe, czy zawodnicy zmienią swoje talie, swoje jednostki, może tak. I zaczynamy już kolejną mapę. Popatrzmy, jakie jednostki mogą zrobić zawodnicy. No ciekawie, Recole, Mortare, Behemoty, Heavy Ballista, spoko, czyli Dewalt wraca do koncepcji, która dała mu zwycięstwo na mapie pierwszej. No co Nicoract, Wasp, snajpery, no, no, no. Raczej te rzeczy, które już używali, stosują zawodnicy po raz kolejny, dobra. Może jakoś trochę inaczej tak zagrają. Trzecia baza natychmiast zagrana przez Nicoracta, na minimapie to widzimy, a tymczasem waspy wchodzą, chociaż jeszcze nie ma robotników, chyba po to, żeby wymusić jakiś manewr recallami, żeby te drugie waspy z kolei weszły do pierwszej bazy, ale nie, to się chyba nic nie wydarzy. Mortar to jednostka, którą znowu wybiera Dewalt. Waspy lecą przez mapę, tu kolejne, kolejne i kolejne. I tylko te waspy. Ogromna ich zaleta to oczywiście ta wielka prędkość, niby są trochę kruche, ale jak się dobrze wie, kiedy i gdzie zaatakować, to jest naprawdę piękna sprawa. Również mortary zobaczymy ze strony Nicoracta, ale do tego destroyery. Destroyery mają kontrolować behemoty, a mortary w teorii heavy ballista i wszystko. Mam wrażenie, że nie może zrobić Nicoract czwartej bazy, że to jest najważniejsze, żeby chyba jej nie zagrał, ale to się jeszcze okaże. Jest ciekawa batalia, mam wrażenie, że chyba trochę błąd Dewalta, że walczy w takich okolicznościach, kiedy no ewidentnie <laughs> ma mniej niepotrzebnie. Ja wiem, że idą mortary, ale no może uznał, że musi to zrobić, żeby ratować swoją bazę. Tutaj bez problemu mortar zabezpiecza mortara i jeszcze do drugiej bazy idzie kolejny. Także nie ma problemu.
Tak jest, tak jest, tak jest. Daję radę. Do pierwszej bazy. To jak się wlał sprytnie do pierwszej bazy na ekonomię też waspami. Jak tutaj zniszczy dużo robotników, to na pewno będzie to opłacalne. Czwartą bazę zagrał Nicoract i snajpery od razu buduje. Ale to jest wariat. Ale jeżeli zniszczy dużo robotników, to to też się może udać. Też pytanie, jak dużo trzeba snajperów, żeby te behemoty potencjalne skontrować. No ale i tak Dewalt jeszcze nie robi tej technologii. Ustawił te waspy tutaj na komendzie utrzymaj pozycję Nicoract. No i faktycznie trzymały pozycję do końca, po prostu zostały stracone. Trzecia baza zabezpieczona mortarami, ale nie w taki sposób prawidłowy. Można podejść i atakować ekspansję swoimi mortarami, jakby to rozegrał prawidłowo Dewalt. Tam było troszeczkę przestrzeni, ale on wali tych mortarów. To mądre jest? Czy ghosty tak samo dobre jak w StarCrafcie? <laughs> Tak, snajpery są dość dobre. Na mortary to jest taka bezpośrednia kontra. Leci dużo recalli. No, zaczynam widzieć sens i nadzieję. Dewalt dopiero teraz po zadaniu jakichś obrażeń, po zniszczeniu w zasadzie tej bazy. No nie wierzę, że on tej bazy nie dokończył. Może to być krytyczne. Ojeju. A mógł ubić tę bazę. No i snajpery czyszczą. <laughs> Snajpery to jak zawsze kozaki. Wyglądają jak połączenie kury i snajpera, trochę tak chodzą, czy jakieś kaczki, czy nie wiem czego. No w behemotach chyba cała nadzieja. Ale Nicoract przecież może zrobić destroyery. No fajne zagranie recallami, nawet bardzo fajne, ale natychmiast Nicoract reaguje mortarem. Jednym, drugim waspy i już nie ma zagrożenia. Za to środkiem, no środkiem Nicoract oczywiście ma mortary, które zabezpieczą teren dla snajperów. No pewnie, że tak. Nie, da radę, da radę. Waspy teraz się poświęcają. Pięknie. Idealnie tymi waspami Nicoract. Ja wiem, że on je poświęcił, ale przecież inne cenniejsze jednostki nie padły dzięki temu. Tutaj też się obroni z czasem, nie straci tej bazy, nie ma takiej możliwości. Także Nicoract na prowadzeniu, snajpery porobiły temat. No i brawo. GG. Kurczę, moja koncepcja zdaje się nieźle działać. GG. Bo też lubię Mortar, Sniper i Destroyer. Przynajmniej aktualnie w miarę, chyba że chociaż ja gram tak głównie Recall, no ale dobrze, dobrze, dobrze.
3-1 dla Nicoracta. No i wystartowali. Szybka rozgrywka.
707.
No proszę, Dewalt tym razem znowu pewne zmiany zarządził. Skorpionki. Gunboty też ważne.
All my legs are intact.
A mothershipy. No na Nicoract co będzie zmieniał zwycięski skład. Czy Dewalt jest fanboyem elektronarzędzi marki Dewalt? Nie wiem, nie wiem. Być może. Trzy skorpiony wysłane na kontratak, a raczej na razie siedzą w dolnym prawym rogu, no bo jeszcze 25 sekund, zanim pojawią się robotnicy w drugiej bazie, więc lepiej ich tak skitrać i schować.
Ready to smash.
Ilu grają i gdzie wyniki? Do czterech. Best of seven, czyli do czterech wygranych map. No właśnie, może wyniki powinienem jakieś zrobić, jakiś prowizoryczny interfejs. Chyba że pytasz o dotychczasowe wyniki, to nie wiem, czy gdziekolwiek są one zapisywane, czy jest jakaś Liquipedia tej gry. Jest awantura. Uznał, że gunboty ze skorpionami to jest dobry pomysł, do tego mamy jeszcze technologie zrobione w perspektywie. Kurczę, no nie wiem, chyba jednak Dewalt. Sporo tych skorpionów ma, gunboty oczywiście ładują, ile fabryka dała z dystansu. O, butterfly'e, to one mają. O, po raz pierwszy dzisiaj widzimy butterfly'e. Szybkie, ale przede wszystkim atakują też bardzo szybko jednostki lądowe. No i świetnie procentują. Dewalt robi oczywiście jakąś odpowiedź w postaci airshipów, no ale zanim przylecą, zanim pomogą, to już możliwe, że będzie za późno. Robi też swoje airshipy. Nicoract. Kurczę, dużo tego jest. Ciekawe połączenie. Jak widać, airshipy też atakują cele lądowe. Chyba to też było swoją drogą w pewnym momencie osłabiane. On wie, że butterfly'e już nie przydadzą mu się w obronie, więc leci na kontratak, ale Dewalt jakby o tym wiedział, jakby o tym myślał i też ma przygotowaną odpowiedź. Trzy uderzenia tylko są potrzebne, żeby padł butterfly. Bardzo ładnie Dewalt to przeczytał, jakoś się domyślił. Tak, Dewalt z Brood War'a, dokładnie. Znaczy, no z tego co wiem.
Dobra kombinacja, dobra roszada. No i teraz walka airshipów z airshipami. Więcej ma Dewalt. Starczy, że będzie celował. Chociaż w sumie czy celować? Nie wiem, czy warto. Nie, nawet już widać masę. Tak jest, brawo! Mamy 3-2 w tej sytuacji. Także to jeszcze nie koniec pojedynku. Po tym meczu będzie grać Polak swoją drogą. Papi zagra na demo na Brytyjczyka. Kolejna mapka. Zaczynamy. Przypominam, że jest 3-2 dla Nicoracta, także Nicoract, jeżeli wygra tę mapę, wygrywa cały pojedynek. Dewalt musi wygrać jeszcze dwie. No i Dewalt robi skorpiony, znowu ten sam praktycznie manewr, ale zamiast trzech to są cztery. Nicoract Waspy, gra aktywna. Jak to Waspami zazwyczaj bywa. Spokojnie. Ile za pierwsze miejsce? Z tego co wiem, to wygrany wygrywa 150 dolarów, a przegrany dostaje na pocieszenie 50. Patrzę, co on robi tymi waspami i są to całkiem odważne manewry. Wchodzi tak <laughs> dosłownie jak do siebie, ale gunboty i skorpiony skutecznie to odpychają. Dziwna sprawa, bo nikt nie robi żadnej technologii, tylko obaj stawiają na podstawowe jednostki. Tylko i wyłącznie podstawowe. No, ze strony Nicoracta to są oczywiście waspy. Nie no, bez problemu. Nicoract wydaje mi się, że to powinien wygrać. Cały czas otacza, chociaż teraz więcej skorpionów. Ale tak długofalowo to raczej Dewalt bym powiedział. Czyli na 3-3 być może to pójdzie, ale za daleko wyszedł tutaj. Chyba zupełnie niepotrzebnie. Chociaż... <laughs> Chociaż. Nie no, niesamowite w sumie, no. Dewalt go tak łatwo rozpracował Scorpion Gunbot. Mięciutko. Bez problemu. Nie wiem, czemu tak późno posiłki dosyła, ale w końcu są. Nikt nie robi technologii? A nie, obaj teraz zaczęli technologię. Nicoract nawet trochę szybciej mortary oraz destroyery. A, przecież myślałem, że jest po wszystkim. Że już go zaleje masą, ale to nie jest koniec. To na pewno nie jest koniec. Obaj mają bardzo dużo energii odłożonej.
Te same jednostki na siebie wypychają, ale w końcu są mortary, które powinny trochę zmienić obraz tej mapki. Odpalać supermarker, pisać wyniki w górnym lewym rogu. <laughs> Sobie może. Ja no też powinienem chyba tym tak poprawnie napisać, ale to może za momencik ogarniemy, jak będzie grać Papi. O nie, on pierwszą salwę rzucił w te wrogie jednostki, te lądowe zamiast mortara i tutaj troszeczkę Dewalt zepsuł, bo on pewnie chciał rozwalić te 2-3 mortary swoimi mortarami i gdzieś tutaj podjechać i atakować mu bazę bądź wydobycie, ale nie do końca się udało. No może zaraz coś jeszcze wykombinuję. Tutaj można się rozstawić mortarami i atakować wydobycie. To nie takie głupie, chyba że chcę pójść do drugiej bazy. No, to jest spoko. No to jest... O, jeszcze tutaj w ogóle jak ci robotnicy wyparowali. No dobra, jakaś kontra. Waspy lecą. Na kontrę. Nicoract uznał, że dobra, spoko. Na środku jest jak jest, to ja może też pójdę do przeciwnika. Najlepsze jest to, że on gdzieś tutaj mógłby się rozstawić. To by było pewnie świetne zagranie. Pytanie, czy behemoty zdążą to obronić. Nie, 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 4 to za dużo chyba. Ale kombinował, jak tutaj podejść. On też ale mógł odważniej, żeby bazę też atakować, a nie tylko robotników. Więcej mortarów. Ale są snajpery. I to nie tak mało. Pamiętajmy, że te snajpery dobrze atakują nawet same behemoty czy heavy ballista. O dobrze, jakby to Nicoract ratował, nawet kosztem trochę waspów. Bo mortary są dużo cenniejsze niż ta garstka jednostek, którą posiada. Świetne przechwycenie mortarów. Dziwne, że tak wolno się wycofał Dewalt, bo przecież on no, miał świadomość, że rywal idzie w snajpery. <laughs> Ile tu jest mortarów? No, snajpery mają trochę do roboty, ale od tego właśnie są. No i zaczyna się uderzenie Dewalta. Trochę panika gaming, trochę się rzuca desperacko, trochę zapomniał chyba o własnych mortarach, przecież jakby teraz nimi podszedł, jakby chlusnął, no to by było coś fantastycznego. Wielki błąd Dewalta, że nie zabrał mortarów do bitwy. Może coś by z tego jeszcze było, a tak, no to cóż, jest jak jest. Dalej ciśnie behemoty, dalej na trzech bazach. No i wiadomo, że mortary to dla snajperów łatwy łup.
Mortary, jak mają zasięg do mortarów, to jest uderzenie, synu. Snajperów ile spamuje. Więcej snajperów. Ale że żadnego destroyera, nie? To jest w ogóle dla mnie niepojęte. Że gra na behemoty i tam, tam destroyer, po co mnie to? Snajpery, synek, jest wystarczająco dużo snajperów, to one shot, one kill. Robi taką kompozycję 1A Nicoract. No chyba idzie po zwycięstwo. Wszystko na to wskazuje, że snajpery i jego pomysł na grę to jest coś lepszego. Same snajpery. Niesamowite jest po prostu. Bezbłędny. I tutaj kolejna awantura. No bezproblemowo. GG. 4-2 wygrywa ten pojedynek Nicoract. I za momencik zobaczymy naszego polskiego gladiatora w akcji. GG, dobra robota. Przysnajpił.